Cześć, Andrzej z tej strony, witam Was na moim kanale, a dzisiaj otworzymy sobie drugą część booster Boxa z core setu dwadzieścia dwadzieścia. Zapraszam. Trzy zestawy po sześć boosterów przed nami. Lecimy. Spróbujemy to jak szybciej ogarnąć. Będzie, może będzie trwało krócej niż pół godziny. Zobaczymy. Lecimy. Moment of Heroism. A, dobra. Znowu commony. Przewinięte. Warfighter Saddle. Mhm. Apostle of Purifying Light. Moldervine Reclamation i czerwony land. Thunderkin. No. Awakener. Mhm. Za dwa many Elemental Shaman jeden dwa z haste'em i kiedykolwiek ta kreatura atakuje, wybieramy mm, Elementala, kreaturkę w graveyardzie z toughnessem mniej niż toughness tej kreaturki. Wracamy tę kartę do Battlefielda, zatapowaną i atakującą. Poświęcamy ją na początku następnego stepu. Ok. Bloodwelf Caves. I token Elementala. Wow. Ognisty Elemental. Dobra, Sorin, lecimy. Unholy Indenture. O, żem się rozpędził. Biały Ancestral Blade, Artifact Equipment, Manifold Key, Rapacious Dragon i... No dobra, będzie land. Znowu skrajowy, niebieski z czerwonym. Piękny Temple of Epiphany. Zgadłem. Jungle Hollow i Ajani's Pridemate. Dobra, tego jeszcze też tutaj dorzucę. Tylko że to nie do końca jest Basic Land.
Kolejny booster przed nami. Mamy Uncommona. Yarok Fellunker. Rule of Law. God's Willing. I znowu land. Field of the Death. Tak, to jest ten land. Widziałem, jak ktoś bawił się fajną talią na arenie. Za pomocą właśnie <clears throat> tego landa. Przekomicznie to wyszło. Bardzo, bardzo fajne. Ale nie wiem, czy to już w ogóle by teraz zagrało, bo chyba się od razu Ech, ludzie przygotowali na coś takiego. Mountain i foliowany Yoked Ox. Średnio lubię tą kartę, jeżeli mam być szczery. Ale no cóż, takie uroki. Fortress Crab. O, kolejna karta, którą, której w ogóle nie rozumiem. jeden sześć za cztery many aż. Ale cóż, tak musi czasami bywać. Mind of Masses. Salvager of Ruin. Uuu, Chandra, Novice Pyromancer. Okej. To mnie się podoba. I znowu land. Lotus Field tym razem. Land, ale spoko. Land z hexproofem i wchodzi do gry zatapowany. Gdy wchodzi do gry, poświęcamy dwa landy i za zatapowanie dodajemy trzy mana dowolnego koloru. Evolving Wilds i Golem. Token. Czy czy. Evolving Wilds. Inspiring Captain. Znowu. I dobra. Yarok's Wave Crusher. Thought Distortion. Skynet Vanguard i... U, U, nie land. Elvish Reclaimer. Za jednej zielonej many kreaturka Elf Warrior jeden dwa. I kreaturka ta ma plus dwa plus dwa tak długo, jak mamy trzy lub więcej landów w naszym graveyardzie. I za dwa zatapowanie i poświęcenie landa przeszukujemy naszą bibliotekę w poszukiwaniu landa, wracamy do gry zatapowanego, po czym tasujemy naszą bibliotekę. Ok. Thornwood Falls i Elemental.
No na tym landzie, znaczy na tej kreaturce, w sumie trzeba było pokombinować. Przemyśleć to to. Może by się rzeczywiście coś udało zmontować fajnego. Tectonic Rift. Woodland Champion. Mhm. Fencing Ace. Creeping Trailblazer. Okej. Kolejny elemental do elementali i Haggard Executioner. Executioner. Ok, zatrzymane jeden jeden z kreaturka Spirytu z flyingiem. I gdy kreaturka ta wchodzi do gry, tworzymy sobie jeden jeden białego Spirytusa z flyingiem. I za cztery exilowanie tej kreaturki. Exilujemy wybraną kreaturę. W sumie za siedem many. Exilujemy kreaturę. I mamy jeden jeden z flyingiem. Wow. Island i Brightwood Tracker. Nie wiem, czy to się do czegoś tam jeszcze innego może przydać. Trzeba by było przemyśleć to i zobaczyć. Dobra, na razie mamy pierwszy zestaw, bo na razie to tak średnio to wygląda. Może się do czegoś tam jakoś przyda. Ale tak to naprawdę za siedem many jeden jeden i exilowanie kreaturki to już tak słabo bym rzekł. Rzekł. Anvil Rock Raptor. Mhm. Silverback Shaman. Okej, szkoda go trochę. Fry. Bull Rider Saddle. Noxious Grasp. I czarny rar. Knight of Ebon Legion. Za jeden jeden dwa kreaturka Vampire Knight. I zatrzymany. Kreaturka ta dostaje plus trzy plus trzy i deathtoucha do końca tury. I na początku naszego endstepu, jeżeli gracz, gracz stracił cztery lub więcej życia w tej turze, kładziemy znacznik plus jeden plus jeden na tej kreaturce. Okej. Spoko, to było fajne. Pamiętam, na playliście też się nawet całkiem nieźle sprawdzało. I Swamp.
Czy nie jest źle. Ciach. Dobra. Dawning Angel. Mhm. Gdzie są te uncommony? Są. Dobra. Manifold Key. Ancestral Blade. Po raz kolejny. Overgrowth Elemental. Okej. Spoko. Mamy Elementala i biały. Starfield Mystic. Za dwa. Dwa, dwa. Enchanty kosztują jeden mniej do rzucenia. Co fajne. I kiedykolwiek enchantment, który kontrolujemy, aha, trafia na graveyard z gry, to kładziemy znacznik plus jeden plus jeden na tej kreaturce. Hmm. Nie jest to legendarne. Co szkoda. Mountain i zombie. To mogło być fajne. Dobra. Nie. Nie. Tak mi się zaczęło coś przypominać. Chyba w którejś M C wcześniej. W Originsach, tak. Tam był jeden fajny enchantment biały. W sumie wcześniejszy tak samo było. Też były jakieś fajniejsze enchantmenty. Dobra. Mask of Immolation. Okej. Thrashing Brontodon. Spoko. Dragon Mage. I Land. Temple of Silence. Kolejny skrajowy. Mamy folię. Ripscale Predator. Ech. Ech. O. Okidoki. Tak. Zapomniałem rzucić okiem na ceny rarów. A już niestety musimy się tak przemęczyć. Szaman, to już drugi. Ogród Siege Breaker i uuu, Nicol Bolas. Omnath, Locus of the Ruin. Spoko. No dobra. To mamy trójkolorowego elementala potencjalnego.
Commandera. I za cztery mana, z czego jeden zielony, jeden niebieski i jeden czerwony, kreaturka legendarna Elemental trzy trzy. I gdy kreaturka ta wchodzi do gry, zadaje dowolnemu celowi obrażenia równe liczbie elementali, które kontrolujemy. Co fajne. To jest początek. I teraz tak, kiedykolwiek land wchodzi do gry pod naszą kontrolę, kontrolę, kładziemy znacznik plus jeden plus jeden na wybranym elementalu, który kontrolujemy. I jeżeli kontrolujemy osiem lub więcej landów, dobieramy kartę. Więc spoko. To już chyba wiem, jaką talię ktoś tu sobie zmontuje. Na trzech kolorach pewnie. I Jungle Hollow. I Mask of Immolation foliowany. Okej. To chyba drugi w tej kupce. I Treasure. Treasure, we're looking for treasure. Disenchant. Hello. Mm. Brakowało mi tych kart, tak prawdę mówiąc. Pacywki, Disenchanta. Teraz jeszcze niech tylko wróci Dark Ritual i będzie fajnie. Dobra. Blood for Bones. Pierwsza uncommon Disfigure. Kolejny Ember Howler i nam się odsłonił Drakuseth. Maw of Flames. Za siedem many. Legendarna kreaturka Dragon siedem siedem z flyingiem. I kiedykolwiek kreaturka ta atakuje, to dodaje cztery obrażenia dowolnemu celowi i po trzy obrażenia dwóm dodatkowym celom. Spoko. Cały czas wierzę w tą kreaturę, ale chyba ma strasznie niską cenę. Niestety siedem many. To trochę boli, ale nadal w nią wierzę. Nadal wierzę, że gdzieś tam znajdzie swoje zastosowanko. Dobra. I ostatnia paczka. Taki booster w tej paczce. I zostaje nam już tylko później ostatnie sześć boosterów. Fortress Crab. Crab. Epic Plot. Hmm? Hmm? Dobra, mamy. Pattern Matcher. Mhm. Honkyuika tu trzyma.
Ja cię kręcę. Eternal Insulation. Nawet nie zwróciłem uwagi. Ron Weaponsmith. Eternal Insulation. No i niebieski Rare. Leyline of Anticipation za cztery mana enchantment i jeżeli ten enchantment znajduje się w naszej ręku otwarcia, możemy zacząć z nim grę z nim na stole. Ok, i możemy sobie rzucać czary, tak jakby miały flasha. Bo czemu by nie? Rankingów. I zombie. Dobra. Jak się tych folii nazbierało? Oki. Chyba mi to zajmie jednak trochę krócej niż pół godziny, ale nigdy nic nie wiadomo. Z minut nagrywania właśnie w dzień. Ach, słuchajcie, dzisiaj również rozwalają. Diviner's Lockbox, Warden of Evos Isle, Very Summer i czerwony Chevalier of Flame. Okej. Kolejny mythic za pięć mana, sześć pięć Elemental Knight i za dwa many. Kreaturki, które kontrolują, dostają plus jeden plus zero i haste do końca tury. I gdy kreaturka ta wchodzi do gry, możemy diskartować dowolną liczbę kart i po czym dobrać tyle samo kart. I gdy kreaturka ta umrze, to zadaje X damage'a każdemu oponentowi i każdemu planeswalkerowi, których kontroluje, gdzie X jest liczba landów w naszym graveyardzie. Hmm. Swiftwater Cliffs. Czy wy myślicie o tym samym co ja? Na tych landach można zrobić czerwono-zielony. Na przewijanie do grave'a. Może być fajne. Trzeba to przemyśleć. Ok. Battalion Foot Soldier. Gruesome Scourger. Mhm. Scuttlemutt. Scholar of the Ages. I Field, Field of the Dead. Okej. Okej. Kolejny Field of the Dead. Mountain i Soldier. To mnie się już zaczyna podobać.
Niebiesko-zielone zombie. Hmm. Jakie niebiesko-zielone? Co ja gram? Czerwono-zielone zombie. Czerwono-zielone zombie. To by mogło być spoko. Convolute. Overcome. Okej. Okay. Golem. Blight Butcher. Mhm. I Steel Overseer. Za dwa many. Artefaktyczna kreaturka Konstrukt jeden jeden. I za zatapowanie kładziemy znacznik plus jeden plus jeden na każdej artefaktycznej kreaturce, którą kontrolujemy. Wow. Spoko. Blossoming Sands i Chandra Awakened Inferno. To już chyba drugi emblem z nią. Więc się nie pozyskałem to w zasadzie. W sumie to by się okazywało, że sporo tych emblemów się tutaj pojawia. To w sumie nawet nie jest głupim pomysłem. Bo ich zawsze było skromnie, tylko że tej Chandry chyba... Hmm. Którą tam Chandrę wylosowałem? Hmm, hmm, hmm. Bloodthirster Terrorist. Okej. Captivating Jar. Tomb Lich i... Rarem będzie Ulis. Broker of Blood. Za osiem many legendarna kreaturka demon osiem osiem z flyingiem i za jeden czarny many zapłacenie dwóch życia. Wybrana kreatura dostaje minus jeden, minus jeden do końca tury. I kiedykolwiek tracimy życie, to dobieramy tyle kart. Spoko. Evolving Wilds. I jest foliowany Elvish Reclaimer. On już się gdzieś tam przewinął, ale za... Dobra, przeczytam jeszcze raz. Za jeden zielonej many kreaturka Elf Warrior. I kreaturka ta ma plus dwa, plus dwa tak długo jak mamy trzy lub więcej landów w naszym graveyardzie. To właśnie jest ten czerwony Chevalier. I za dwa zatapowanie poświęcenie landa przeszukujemy w bibliotece. E, przeszukujemy bibliotekę w poszukiwaniu landa. Wrzucamy go do gry zatapowanego, po czym tasujemy bibliotekę. Spoko. I zombie bombi. Dwa boostery do końca. Czy to był już drugi foliowany rare w tym boksie? Jak tak, to spoko. Jak nie, to... Dobra. Mythic, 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 mythic.
Mythic, mythic. Mythic, mythic. Chandra Spitfire. Devout Decree. Pulse of Murasa. I niebieskie. Niebieskie. Atemsis All-Seeing. Za sześć many. Legendarna kreaturka Sphinx cztery pięć z flyingiem. Zatrzymany zatapowanie. Dobieramy dwie karty, po czym wyrzucamy kartę. I kiedykolwiek kreaturka ta zada obrażenia przeciwnikowi, możemy pokazać swoją rękę. Jeżeli karty... Aha, z sześcioma różnymi e, całkowitymi kosztami many. O, dokładnie. Zostaną pokazane w ten sposób. Ten gracz przegrywa grę. Czy musi mieć co najmniej sześć kart na ręku. Mhm. I sześć różnych kosztów mana. Mhm. To nie jest takie fajne. Gdzieś tam może przy <clears throat> komanderze. Tam by było można pokombinować coś takiego. W innym przypadku nie lubiłem tego. Dobra, ostatni booster się bardzo ładnie rozwalił. Mamy Negator. Ale przycelowałem idealnie po prostu. Diamond Knight. Diabolic Cutthroat. Ironwood Warlord. I na ostatnim razem będzie Dungeon Geist. Za cztery mana. Kreaturka Spirit trzy trzy z flyingiem. I gdy kreaturka ta wchodzi do gry, tapujemy wybraną kreaturę pod kontrolą przeciwnika. Ta kreatura nie odtapowuje się podczas untap stepu właściciela, tak długo jak kontrolujemy tą kreaturę. Okej. Forest i jeszcze foliowany Uncommon Ironwood Warlord Treefolk Soldier. Piu, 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 piu. No dobra. To jest ostatnia karta. Sorry, przepraszam. Wolf jest ostatnią kartą. Dobra. Okej. Ironwood Warlord foliowany. Na tym kończymy hmm. otwarcie naszego booster boxa. Także dziękuję wszystkim za obecność i zapraszam na kolejne filmy. Póki co trzymajcie się. Cześć.